Właśnie rok 95 otworzyli dom maklerski BOŚ na Marszałkowskiej i tam przyjeżdżali wszyscy spekulanci z całej Warszawy.
Bo warto tutaj chyba dodać, że sama giełda jako giełda nie miała takiego parkietu, jaki możecie skojarzyć z amerykańskich filmów, tak? To nie było takiego pitu, gdzie po prostu wszyscy stali, handlowali. Tą lukę, czy tym miejscem stał się w pewnym momencie BOŚ.
A czy tak, bo giełda warszawska, Nowy Świat, tam w zasadzie to było takie po prostu bardziej biuro. Tam siedzieli maklerzy, natomiast tam nie było takiej właśnie, jak powiedziałeś, obsługi fizycznej dla ludzi, tak?
Sali notowań otwartej, tak. Mhm.
Więc w BOŚ się zbierali ludzie, w BOŚ były te warunki, tak? Była duża sala na samym dole, taka właśnie pod wykresy. Była na górze, całe piętro było tak, z kanapami, nie wiem, z kawą, z herbatą.
To piętro do dzisiaj jest.
No ale teraz jest już o wiele mniejsze, bo już zmieniły się czasy, tak?
Trochę inaczej wygląda, nowocześniejsze. Mhm.
Natomiast na tym piętrze się zbierali wszyscy. Tam po prostu przychodzili i mali, i duzi, tak? W sensie duzi, dużo kasy mali i tak dalej. Człowiek nawet chce pił kawę, posłuchał tego, posłuchał tego, posłuchał tego. Próbował sobie jakiś tam ten wizerunek tej giełdy wyrysować, tak? Natomiast tego plus był tego taki, że było to ujście tych emocji, tak? Można było się komuś wyżalić, słuchaj, kurde, kupiłem to i się spieprzyło, tak? Albo nie, kupiłem to, kupiłem to. Oczywiście z czasem, jak zapatrzyłem po paru tygodniach, paru miesiącach, z reguły było tak, że jak oni sprzedawali, to był dołek, tak? Więc nagle się nauczyłem tego, że o, słuchajcie, działa psychologia rynku, tak? Czyli im więcej paniki, tym dołek i odwrotnie, i euforia to górka.
Mhm.